Proszę Państwa, i to było wejście kapeli ludowej po cygańsku. A tym wejściem właśnie, proszę Państwa, rozpoczynamy zabawę cygańską Kto da więcej? Jest to aukcja. Teraz bardzo prosimy o rozdanie numerów do licytowania. Stół aukcyjny jest gotowy i rozpoczynamy naszą aukcję cygańską.
I proszę Państwa, starym zwyczajem będziemy was cyganić. Zobaczymy, ile nam się uda wycyganić od was. Każdy grosz nam się przyda, proszę Państwa. Dzisiaj możecie bez pieniędzy. Mamy przelewiki i w ciągu tygodnia albo dwóch przelejecie na nasze konto. Zapraszamy wszystkich
do licytacji.
Jeszcze koleżanki rozniosą tylko numereczki.
Co? Proszę Państwa, zaczynamy naszą zabawę. Czy już wszyscy mają numerki? Jeszcze nie wszyscy. Zaczynamy, proszę Państwa, naszą zabawę od obrazu darowanego przez panią Teresę Napiórkowską, teściową pani Krystyny Napiórkowskiej z Fundacji Juvenis, gdzie jest ufundowane stypendia dla 11 uczniów. Proszę Państwa, obraz księcia Radziwiłła. Niechlubnej historii, ale piękne wykonanie. Jest to bardzo, myślę, że cenne dzieło sztuki. A w sztukę, jak wiadomo, warto inwestować, czyli proszę nie żałować pieniędzy, proszę Państwa.
Proszę Państwa, cena wywoławcza 100 zł.
Jedyne 100 zł. Kto da 100 zł? Obraz, portret księcia Radziwiłła. Oprawiony w ramę piękną. Bardzo ładny.
100 zł numer 8.
Tak niemrawo nam się zaczyna.
100 zł po raz pierwszy.
Trochę tanie jak za taki obraz, no ale
Proszę Państwa, przypominam, że jeżeli nie macie pieniążków, mamy przelewiki.
zabawa to zabawa.
Zapraszamy chętnych. 100 zł po raz drugi. 200 zł kolega Grzegorz po raz pierwszy. 250 numer 26. 300 numer 8.
Się zaczyna nam rozkręcać, proszę Państwa, jedynie 300 zł. Bardzo ładny obraz.
300 zł po raz pierwszy. 300 zł po raz drugi. 350 kolega Grzegorz, który nosi 350 zł po raz pierwszy. 350 zł po raz drugi. 400 numer 8. 400 zł po raz pierwszy. 400 zł po raz drugi. 400 zł po raz trzeci. Sprzedany.
Zapraszamy.
Zapraszamy pana do nas.
Zapraszamy. Proszę Państwa, kolejny obiekt naszej zabawy. Wódka dębowa.
Proszę Państwa, fajna buteleczka.
Może komuś zabrakło? Można zdegustować od razu na miejscu, proszę Państwa. Wódka dębowa.
Wódka dębowa, cena 50 zł. Kto da 50 zł?
To też sztuka, proszę Państwa.
Piękna oprawa, wódka dębowa. 50 zł, numer 5. 50 zł po raz pierwszy.
70.
70 zł pan Darek. Ma ręce zajęte. 70 zł numer 3.
80.
80 zł numer 38.
Tak jest.
100 zł numer 2. 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi.
Warto zainwestować. 110 mamy.
110 kolega Zbyszek.
Warto zainwestować, noc długa, proszę Państwa, także może się przydać.
110 zł po raz pierwszy. 110 zł po raz drugi. 120 numer 2. 120 zł po raz pierwszy. 120 zł po raz drugi. I 120 zł po raz trzeci. Sprzedana.
Proszę Państwa,
Zapraszamy pana Sławka do nas.
kolejna rzecz. Dzban wiklinowy. Bardzo ładny, stylowy dzban wiklinowy.
Proszę Państwa,
Specjalne wykonanie.
rok temu rzuciła papierosy i wzięła się za rękodzieło. Moja osobista, a nasza szefowa kapeli ufundowała ten dzban. 50 zł, kto da?
Ręczna robota. Tutaj mamy. Zbyszek pierwszy był.
50 zł, 70 zł, numer 21.
70 zł. 100, pan Zbyszek.
100 zł.
Nasz kolega. 150.
200, numer 26. 200 zł po raz pierwszy. 200 zł po raz drugi. I 200 zł po raz trzeci.
Sprzedane.
Sprzedany.
Proszę Państwa, kolejna rzecz.
Brawo.
Pani poseł Bożena Kamińska podarowała nam pióro z dedyk...
Podpisane przez siebie.
A kto to kupił? Ja nie wiem. A. Pióro pani poseł na Sejm Bożeny Kamińskiej oraz kalendarz Blues Festival.
Proszę Państwa, kto da 50 zł za pióro? 100 zł po raz pierwszy. 100 zł pióro pani poseł. 150, 200, 200, pan Marek, karteczka w górę. Nie dali. 200 zł po raz pierwszy. Za pióro poselskie. 200 zł po raz drugi. 250 numer 19. 250 zł po raz pierwszy. 300 numer 20. 300 zł poselski długopisik. Po raz pierwszy. 300 zł po raz drugi. 310 pani z numerem 47.
310 po raz pierwszy. 310 po raz drugi. 320 po raz pierwszy. 320 po raz drugi. I 330 pani z numerem 47. 330 pióro poselskie. 330 po raz pierwszy. 330 po raz drugi. 340 pan Marek. 340 po raz pierwszy. 340 po raz drugi. 350 pani z numerem 47. 350 po raz pierwszy. 350 po raz drugi. 360 po raz pierwszy. 360 po raz drugi. I 370 pani z numerem 47. 370 po raz pierwszy. 370 po raz drugi. I 370 po raz trzeci.
Zapraszamy.
Zapraszamy pani Bożeno po pióro poselskie.
Proszę Państwa, kolejny obraz, kolejne dzieło sztuki. Jest to obraz ze skórek, dar Państwa Dołęgów. Oni to kiedyś wylicytowali i przekazali dla nas to do licytacji.
Proszę Państwa, to ten obraz, kto pamięta, biło się pół balu. Nasi znajomi nie mogli zmieścić do samochodu, zostawili to u nas i przekazali na ten bal. Proszę Państwa, naprawdę
Bardzo oryginalny. Oryginalny obraz wykonany.
oryginalny obraz z kawałeczków skórek. Cena wywoławcza 100 zł. Kto da 100 zł? 100 zł numer 3. 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi. 150 po raz pierwszy. 160 po raz pierwszy. 160 po raz drugi. 170 po raz pierwszy. 170 po raz drugi. 200 numer 8. 200 zł po raz pierwszy. 210 pani obok. 210 po raz pierwszy. 210 po raz drugi. 220 numer 8. 230 pani. 240 numer 8.
250 pani z 12, 250 po raz pierwszy, 260 numer 8, po raz pierwszy, 260 po raz drugi, 270 no, pani z numerem 12, 270 zł, 300 numer 8, 300 zł po raz pierwszy, 300 zł po raz drugi, 300 zł, 310 pani z numerem 12, 310 po raz pierwszy, 310 po raz drugi, 310 po raz trzeci, sprzedany.
Numer Teraz.
Zapraszamy panią.
Państwa, to dla ciała też lodówka. Teraz dla ciała kosz dziczyzny od pana Mieczysława Waraksy, wędzonki.
Proszę Państwa, 11 kg wyrobów z dzika ofiarowane przez pana Waraksę, przez Koło Łowieckie, Koło Łowieckie Lis. Proszę Państwa, zaczniemy od stówki. Kto za stówkę? 100 zł numer 20.
150.
150 zł tamta strona.
44.
400 numer 8. 400 zł.
Brawo!
Proszę Państwa, 11 kg.
Tak.
Chyba wiecie, ile dobra wędlinka kosztuje w sklepie? 400 zł po raz pierwszy. 400 zł po raz drugi. 11 kg dziczyzny. I 400 zł po raz trzeci.
Sprzedany.
Brawo dla pana Mietka.
Państwa, kolejny obraz wyszywany krzyżykiem z warsztatu terapii zajęciowej z Filipowa.
Proszę Państwa, naprawdę bardzo żmudna praca. Proszę Państwa, cena wywoławcza tego obrazu 50 zł. Kto da 50 zł?
50.